Oj, to będzie bal.
Będzie bal. trzydzieści minut live'a! Mamy trzydzieści minut live'a!
Chciała mnie poznać, to poznała osiedlowego chuligana.
To poznała chuligana.
I więcej nie zostanie sama.
Nie zostanie sama. Będziemy tańczyć aż do rana.
Będziemy bawić się do rana. Oj, to będzie bal, bal, bal.
Cześć. Siema mordo.
Ty, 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 Oj, siema.
Będzie tan, tan, tan. Ty i ja, ja wszystko tobie dam.
Dawid Jasper, witam serdecznie.
Oj, to będzie bal, bal, bal. Będzie tan, tan, tan.
Dawid Jasper, witam.
Ty i ja, ja wszystko
A co tam?
Poczekaj, tylko podziękuję za coś, poczekaj.
tobie dam.
Dzięki za donata.
Dobra.
Oj, będzie bal.
Oto będzie bal. O, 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 o.
Oski, pięć złotych.
Oski, dzięki za pięć złotych.
Dawid wlacz na YouTubie trailer G T A sześć.
Ej, a masz live'a?
Mam live'a.
Kurde.
Możesz mi donate'a wysłać.
Czekaj, no zobacz, czy mam coś na koncie.
Wysłałem ci na YouTube.
Oj, to będzie bal.
Oto będzie bal. O to chodzi. Oto będzie bal.
A grasz w Fortnite?
O, o, o. Nie poznać to poznała.
Chciała mnie poznać, to poznała osiedlowego
Grasz w Fortnite?
Gana.
chuligana. I więcej nie zostanie sama.
Więcej nie zostanie sama. Będziemy tańczyć aż do rana.
Będziemy bawić się do rana. Oj, to będzie bal, bal, bal.
Będę sobie bal, bal, bal. Ty i ja, ja, ja.
Będzie tan, tan, tan. Ty i ja, ja wszystko tobie dam.
Ja, ja, wszystko sobie dam.
Oj, to będzie
To to będzie bal,
Siabada, ty i ja.
bal, bal, bal.
bal, bal.
Będzie tan, tan, tan.
Bal, bal, bal.
Ty i ja, ja wszystko tobie dam.
Ty i ja, ja, wszystko sobie dam. No jesteś.
Co tam? Co tam u ciebie?
A nic, wczoraj miałem imieniny wczoraj.
Oj, to będzie bal.
No.
To może mi życzenia złożyć.
Wszystkiego najlepszego z okazji imienin. Dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, radości, spełnienia wszystkich marzeń, żebyś był taki, jak jesteś.
Tak, jadłem gówno, ale spermy.
Nie zmieniaj się. Jesteś super.
Dzięki, dzięki mordo.
A grasz w Fortnite? Albo w jakieś gry?
No gram.